Pij ciepłą wodę. Medycyna chińska zachęca do picia ciepłej wody. Okazuje się, że ma rację. Badania naukowe dowodzą, że picie ciepłej wody może wspierać zdrowie Twojego układu pokarmowego na wielu poziomach. W badaniu przeprowadzonym na królikach naukowcy odkryli, że regularne picie ciepłej wody pomaga w utrzymaniu zdrowej mikroflory jelitowej. Mikroflora jelit wpływa na nasz układ odpornościowy, pomaga w trawieniu i przyswajaniu składników odżywczych, a także wpływa na nasze samopoczucie. Ciepła woda pomaga także pobudzić trawienie. Według badań poprawia motorykę przełyku u pacjentów z jej zaburzeniami. W przeciwieństwie do tego podawanie zimnych płynów spowalniało perystaltykę przełyku. W literaturze podkreśla się, że ciepła woda ma korzystny wpływ również na pracę jelit, np. łagodząc skurcze żołądkowo-jelitowe. Badanie przeprowadzone na pacjentach po operacji wycięcia pęcherzyka żółciowego potwierdziło korzystne działanie ciepłej wody na perystaltykę jelit. Zaobserwuj mnie po